Zaczynamy od tego, że zostawiacie łapkę w górę i podbijacie tą świąteczną serię, bo w pierwszym odcinku was mega o to prosiłam i rzeczywiście w ogóle zasięgi mi mega skoczyły pod tą serią, a w drugim odcinku już nie prosiłam i w ogóle nie wspominałam o podbijaniu i już nagle YouTube o wiele mniej rekomenduje. No spójrzcie tylko na ten klimat i na tych simów. Jezu, jakie to jest przepiękne, przecudowne, przekochane. Tutaj Cassie wraz z Ernestem gotują dla wszystkich kolację i zostały wysłuchane wasze prośby, ponieważ pod ostatnim odcinkiem, zobaczcie, jak ma mało łapek w górę, proszę zostawić pod tym, żeby było więcej niż 600. Mateusz napisał, że fajnym pomysłem byłoby zrobienie zdjęć mieszkańców i umieszczenie ich w salonie, a wam wszystkim się to bardzo spodobało. Ta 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 tam! Zobaczcie, wszyscy są. Jest Sara, jest Cassie, jest Jan, Robin, Scarlett oraz Ernest. Mamy tutaj wszystkich naszych lokatorów. Boże, jak ja kocham w ogóle ich, jak oni sobie super spędzają razem czas. Ten hotel jest świetny, ale musimy go jeszcze bardziej ozdobić. I dlatego za chwilę udamy się do naszego świątecznego sklepu po zjedzeniu tej pysznej, chciałam powiedzieć kolacji, ale to jest normalnie śniadanko. Wchodzicie do tego hotelu i macie dosłownie taki fantastyczny vibe. Ja nie mogę się doczekać, żeby wam go właśnie udostępnić. Dlatego wybieramy się z Cassie do świątecznego sklepu, który wygląda tak, no jest przekozacki, przyznajcie sami. Wchodzicie do środka i macie takie piękne półeczki z ozdobami świątecznymi i tutaj jest jeszcze nawet kochani, pracownia, gdzie można malować i tworzyć ozdoby ręcznie robione. No ten sklepik jest przeuroczy i jest to sklep zrobiony przez Magoti. Spośród wielu fantastycznych sklepów na dzisiejszym live'ie obejrzeliśmy i wybraliśmy spośród najlepszych właśnie ten. A na sam koniec streama jeszcze wbiły mi do pokoju pieski, więc jeżeli chcielibyście zobaczyć zapis świątecznego live'a, to klikacie sobie zakładkę na żywo i tutaj macie wszystkie streamy lub kliknijcie sobie w naszą świąteczną playlistę Święta w Simsach, gdzie znajdziecie wszystkie świąteczne odcinki na przemian z naszymi transmisjami na żywo. Więc Cassie dorobiła się tego pięknego sklepu, ale teraz musimy go trochę wyremontować, dodać jakieś fajne rzeczy, no i poprawić, no i przede wszystkim dodać nasze świąteczne pamiątki, ozdoby. I te dwa regały na wejściu turbo mi się podobają i w ogóle bym tutaj nic nie zmieniała, wszystko pasuje. Ale usunęłabym, słuchajcie, jeden rządek tych kokardek na rzecz świątecznych Oraz zimowych obrazów do kupienia. Potem mamy na wejściu takie dwa ogromne regały, które są turbo spoko, ale słuchajcie, je bym postawiła w ten sposób. To bym ladę sobie tutaj przestawimy. Tu damy taki stolik i przestawimy te ozdoby. Ten dywan z świąteczną lamą wymiata, więc dałabym go może tutaj gdzieś na środeczek. Świąteczne lampki są mega spoko, ale co za dużo to niezdrowo. Potrzebujemy przede wszystkim, moi kochani, troszeczkę więcej miejsca na obrazy, bo wy dodawaliście również swoje obrazy. Przydałyby się również jakieś takie lampeczki też na zewnątrz, świecące drzewka. I ja widzę, że Cassie dba też o wystrój zewnętrzny, bo właśnie lepi bałwana, pozwólmy jej na to. A my teraz wyposażymy świąteczny sklep waszymi świątecznymi ozdobami. Prosiłam was ostatnio o to, żebyście dodawali jakieś świąteczne ozdoby i mam nadzieję, że to będzie działało, bo słuchajcie, jest taki problem, że niektóre obrazki lub zdjęcia nie działają. O nie, właśnie ten niestety też nie działa i jest po prostu pusta plansza. Ja nie wiem, dlaczego się tak stało. Nasze wcześniejsze obrazki i fotografie, które namalowaliśmy, również przestały się wyświetlać, a niektóre się wyświetlają, więc po prostu ja po raz kolejny mamy zbugowaną niestety grę i niektóre fotografie oraz obrazki w ogóle się nie wyświetlają, a inne z kolei wyświetlają się normalnie. I słodkie jest to, że na przykład wasze dziecko simowe coś malowało i mamy tutaj jako autora, że Eulania malarka to namalowała. To jest mega fajne. Zobaczcie, jak ktoś się postarał i tak dużo przedmiotów dał. Uuu, i ten obraz jest idealny. Podobnie jak ten, no przecież jest prześwietny. Zobaczcie na tego ptaszka. Oh my god, oh my god. Trzeba go dać przy kasie koniecznie gdzieś. Ja go powiększę jeszcze. Nie, no prześliczny. O! Serio? Ktoś nawet dał nam nektary oraz biżuterię. Ja już wcześniej nawet znalazłam, uwaga, grzybki. Natalia, właśnie tego nam było potrzeba, takich świątecznych strojów. Mamy również kwiatki. O, i nawet jakieś fotografie świąteczne. No właśnie to jest, kochani, głupie, że niektóre się po prostu zacięły, ich nie widać, a inne z kolei są widoczne. Jakie piękne kwiatki, oh my god. Powiem wam, że mam w czym przebierać tak czy siak, ale bardzo żałuję, że gra nas troszeczkę zawodzi i niektóre rzeczy, patrzcie, jakie tu są piękne obrazy, po prostu no się nie wyświetlają. Dlatego ja jeszcze na live'ie następnego dnia będę starała się te rzeczy pobrać, więc mam do was prośbę, jeżeli chcecie, to jeszcze macie szansę pododawać świąteczne rzeczy, udostępnić je w galerii, bo będziemy jeszcze takie rzeczy dodawać do naszego sklepu i pobierać. A na ten moment została nam tylko jedna i ostatnia ściana tutaj do zapełnienia i zawołamy sobie, słuchajcie, Naszych współlokatorów, żeby porobić z nimi specjalne świąteczne zdjęcia. I jedne skrzypce przed wejściem, żeby ktoś mógł tutaj, wiecie, przed wejściem po prostu grać na przykład na skrzypcach. Powiem wam, że wcale nie było łatwo mi ich ustawić. Takie chyba najładniejsze zdjęcie, jakie udało mi się zrobić, to damy tutaj na środek. Okej, świąteczny sklep ptaszyn. Myślę, że wszystko jest tutaj już w jak najlepszym porządku. Z tego co widzę, to będziemy mieli tutaj naprawdę wiele takich małych pierdółek na sprzedaż, więc ja w ogóle myślę, że możemy ustawić większą marżę, bo niektóre przedmioty będą typu za, nie wiem, 20 simolonów czy coś takiego. Myślę, że możemy sobie zatrudnić jakiegoś pracownika. Szrek świąteczny? Błagam was! Zatrudnijmy świątecznego Shreka. Marżę damy na 50 i przydałoby się nam jakieś ubranie fajne dla pracownika. Kusi mnie, żeby dać to, ale wtedy nie będzie widać pięknej twarzy tego Shreka, więc dam mu takie. O, i różki jelonka niech będą, jest super, elegancko. Ale tak to wszystko wygląda i cieszę się bardzo, że mogę teraz wam udostępnić. Pobierajcie, moi kochani, ten sklep. Dobra, kochani, wejdźmy jeszcze zobaczyć, jak to wygląda w środku. No bardzo ładnie, bardzo klimatycznie. Boże, jest pierwszy klient, który się właśnie wywalił i to szwendaczka nawet. Nie wierzę, ale nie da się wejść do środka. Ja pierdzielę. Okazało się, że brakuje schodków. Nie wiem, czy te schodki zostały usunięte, czy o co w ogóle tutaj chodzi z tymi schodkami. Jezu, ile ludzi w tym sklepie, naprawdę są tłumy. Się wszyscy cieszą w ogóle. Czemu oni się tak cieszą? Podoba im się tutaj chyba. Ej, właśnie, Cassie, mogłabyś w sumie się przebrać, kupić ten strój i się w niego przebrać. Patrzcie, kupiła. Dobra, póki co jest wielkie otwarcie, każdemu się podoba, wszyscy się cieszą, oglądają rzeczy, ale jeszcze nikt nic nie kupił. Dobra, jest pierwsza klientka, to ta starsza pani. Wygląda na to, że skusiła się na jakieś rękodzieło. Dobra, mamy drugą rzecz sprzedaną i co to jest? Wygląda na to, że to będzie jakaś figurka albo telefon. Telefon! Nie sądziłam, że ten sklep będzie takim sukcesem, bo są tłumy i jest bardzo fajna, swojska atmosfera. Co jakiś czas nawet jest jakiś klient, więc jest spoko. Uważam, że powinniśmy zrobić taniej, bo to jednak mają być święta, a nie, słuchajcie, wyrzuty sumienia, że coś kupujesz za duży hajs. Na zakończenie zawołamy wszystkich na darmowe babeczki, bo już dochodzi północ. Myślę, że Cassie spełniła swoje marzenie, zwłaszcza że jest teraz w centrum uwagi i każdy się nią jara i naprawdę to jest prześwietny sklep. Zamykam. Wow, nawet zarobiliśmy dużo. Wiecie co, ja nie chciałam aż tyle zarabiać. Chcę, żeby tutaj mimo wszystko było swojsko i tanio, żeby nie było aż tak drogo, więc damy sobie może nawet i 15% marży. No i wracamy do domu, zobaczcie jakie tłumy. Pierwszą rzecz mamy zaliczoną, jestem z niej bardzo zadowolona, możecie pobierać sklep. No i pierwszą rzecz mamy zaliczoną oraz skończoną, możecie spokojnie pobierać sklep. A my teraz udamy się na jedną z pustych parceli w centrum miasta, aby dodać Kościół Świętej Patrycji, stworzony przez ptaszynkę Proactive, Sara weźmie ślub. No i też tutaj udamy się na pasterkę, jak było napisane w opisie. I ten kościół jest naprawdę, naprawdę przeepicki, ma świąteczny wystrój. I tutaj z tyłu możemy na spokojnie zrobić, słuchajcie, taki mały poczęstunek, no i też pasterkę. Właśnie, tu jest ołtarz, ale kochani, tu brakuje właśnie, o proszę bardzo, łuku kościelnego brakowało, teraz jest jak należy się. No myślę, że będzie, kochani, elegancko, tak bardzo skromnie, ale też elegancko. Z samego rana Sara poprosi swoją najlepszą bestię, czyli Cassie, żeby została jej kompanką na ślubie z kwiatami. Ernesta poprosi, żeby ten ślub udzielił, pewnie to się i tak nie uda. No i co, zapraszamy sobie oczywiście wszystkich naszych bohaterów. Z racji tego, że są święta, to może niech każdy się ubierze na czerwono czy na zielono. Ej, może na czerwono powinni się wszyscy ubrać. Czy na zielono, czy na biało? Kurczę, trudno mi wybrać. Dobra, dawaj na zielono, a czemu nie? Może byśmy jej zrobili wyjątkowo jakąś inną fryzurę na ten ślub? Nie wierzę! Ernest po raz chyba 20 zgubił klucze, a paparazzi <laughs> robi mu zdjęcia i nie może on wejść biedny do hotelu. Ernest, my mamy za chwilę ślub. My nie możemy się wiecznie tobą zajmować. Ale oni do siebie mega pasują z Cassie i nie Ernest, tylko Erwin. Ciągle mylę jego imię. Ale właśnie, chciałam wam coś powiedzieć. Słuchajcie, bo niektórzy simowie, których wy zrobiliście, to mieli jakieś stroje z modów albo z jakichś kolekcji, których ja nie mam i przez to chodzą na pół golasa. I tak jest na przykład z Cassie. Więc teraz jest dobry moment na to, żeby wam ogłosić, abyście robili studio metamorfoz dla Scarlett. Musi tam być miejsce, żeby zmienić wygląd, ale również garderobę. Do zmiany wyglądu oczywiście musimy mieć taki oto piękny fotel, a do zmiany garderoby taką platformę. Ale jeśli nie macie tych dodatków, to możecie zawsze je kupić na Instant Gaming w super promocji, bo właśnie trwa tam świąteczna wyprzedaż. Linka do Instant Gaming macie oczywiście, moi kochani, w opisie. Ale oczywiście możecie również zrobić po prostu miejsce na te dwa itemki, a ja już zrobię Scarlett resztę, ponieważ niektórym naprawdę przydałaby się metamorfoza i myślę, że Scarlett będzie do tego idealna. To będzie jej pierwsza próba, bo robię nową fryzurę na ślub Cassie. Ona po prostu stwierdziła, że ta fryzura jej najbardziej pasuje i żeby nie zmieniała. Nie! Boże, zrobiła jej. Pfu! Dobra, słuchajcie, nie przekreśl... O, zaczynamy, dobra, idziemy na ślub. Taka piękna Sara. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. A ten się odstrzelił się w jakąś kitową kurtkę. My naprawdę potrzebujemy tego studia metamorfozy. I też do 40 tysięcy simolonów, moi kochani, dodawajcie pod hashtag swietapia. Zatrudnij gitarzystę.
Rozpali tu w kominku. Dobra, w ogóle przyszły jakieś też randomy oprócz naszych gości, nie wiem dlaczego. Pięknie, pięknie, Sara, gratulacje. Najważniejsze, że są nasi lokatorzy plus jacyś losowi ludzie jeszcze. Trochę chaos jest. Teraz nagle leci muzyka. Ale to nieważne, to nieważne. I to był i tak ślub już w bardzo zaawansowanej ciąży, bo chciałam tylko powiedzieć, że Sara będzie rodziła dosłownie w każdym momencie może urodzić. I niech wszyscy siadają, i niech wszyscy się częstują i sobie jedzą. A właśnie, moi drodzy, ja jeszcze mam w ekwipunku, znaczy nie ja, tylko Sara, tort weselny, więc jeszcze będzie tutaj tort weselny oczywiście. Jacyś obcy simowie również uczestniczą, Boże, on zemdlał w tym ślubie, ale dobra, niech będzie. Teraz oni będą kroili ten to... Boże, Jan, jesteś w ścianie! Jezu, to jest najgorszy ślub na świecie. Jan, wychodź ze ściany. Dobra, ej, kroją tort. Oh my god. Każdy się częstuje, nawet obcy simowie, ale jasno, zapraszamy. Cieszcie się z nami naszym szczęściem małżeńskim. Karmi go. Karmią się wzajemnie. Jej! Jan wznosi to za Sarę. Świetnie się wszyscy bawią, gra muzyka, tańczą, rozmawiają. Naprawdę jest udany ślub. Wydawałam się, że nie było małżeńskiego pocałunka. Pocałunku, Boże, nie pocałunka, przepraszam. I więc jest teraz. Nie wiem, czemu oni tego nie zrobili. Ej, tam jest pianino, ja mogłam pianistę zatrudnić, nie spojrzałam. On proponuje jej, żeby się razem zamieszkali i to jest naprawdę dobry pomysł, tylko że on nie ma w ogóle domu. On nie ma w ogóle domu, to gdzie ty chciałeś? Ale dał nam 20 tysięcy, więc super, bo będziemy mieli na kolejny biznes. Dobra, moi kochani, zrobiliśmy w sumie wszystkie ustalone tradycje. Ślub jest jak najbardziej fajny. Coś się z tą ceremonią trochę zepsuło, bo nie ma jakby końca tej ceremonii. Ale z takich ciekawostek to Sara poznała nową simkę, która ma na imię Britney. I ja w ogóle znalazłam tą Britney w galerii, bo jest oczywiście stworzona przez was. I całkiem możliwe, że to będzie nasza nowa współlokatorka. Dobra, wróciliśmy już jako małżeństwo. I bardzo mnie to zaskoczyło, że Jan pracuje jako asystent zmywacza i że w ogóle on ma pracę i nawet ma spoko jakieś tam umiejętności. Naszym celem jest teraz wyprowadzenie Cassie z naszego hotelu i zeswatanie Cassie właśnie z Ernestem. Czym zajmie się Sara zaraz po porodzie, bo właśnie zaczęła rodzić. A Jan oczywiście śmiesznie panikuje. Oj, bardzo dużo nas pracy czeka jeszcze. Udamy się do sklepu Cassie i zrobimy tam świąteczne zakupy do hotelu. Trochę ten hotel przemeblujemy i zmienimy, żeby go w końcu udostępnić dla ptaszyn. Czeka nas otworzenie studia Metamorfos Scarlett. Liczę na was, że je stworzycie pod hashtagiem Święta Pia. No i jeszcze co się urodzi. Piszcie propozycje imion dla małego dziecka Jana i Sary w komentarzach pod tym filmem. Pamiętajcie, aby go podbić i zostawić łapkę w górę, a my już jutro widzimy się na transmisji na żywo, gdzie będziemy grali właśnie w świąteczną serię i ogarniali takie rzeczy około seriowe. A ja przypominam, że całą rozpiskę znajdziecie na moich mediach społecznościowych.